Dzień dobry. Chciałabym dzisiaj robić z Wami kolejny temat, e, tym razem sprzedaż osobistą. E, ten temat macie w niebieskiej książce z obsługi klienta na stronie sto jedenaście. No, tam ze cztery strony. E, jednak chciałabym e, pokazać Wam bardzo fajną, że taką definicję i fajnie przedstawiony ten temat e, na stronie Encyklopedii Zarządzania. Są bardzo fajne funkcje, fajne przykłady i przy okazji chciałabym Wam jeszcze pokazać jedną rzecz, czym jest to reklama internetowa. To może zacznę od tego, co było ostatnio. Rozmawialiśmy troszeczkę o reklamach na przykład internetowych i mówiłam Wam o tym, że jak oglądacie coś, wyszukujecie, to przeglądarka to zapamiętuje i pokazują się różne banery reklamowe. <laughs> No i tak jak widzicie tutaj, dwa dni temu szukałam wyposażenia do domu i teraz co włączę jakąkolwiek stronę, to pojawiają mi się albo żelazka, albo suszarki, albo suszarki do ubrań, albo tak jak widzicie, jak żelazko, no to jest automatycznie deska do prasowania. Na stronie Media Expert nic nie wyszukiwałam, z tego co pamiętam na Allegro. Tak, ale tak jak widzicie, wyszukiwarka zapamiętała i no, nie dadzą mi nie kupić <laughs> chyba nic. Podobnie tutaj zobaczcie z banerem bocznym IKEA. No, taka sama sytuacja. Też coś oglądałam i nagle pojawia się reklama w banerze na boku. Jeszcze zaznaczone produkty, <laughs> które oglądałam. No, tak działa właśnie ta reklama w internecie. Tutaj widzicie, sami możecie się przekonać, jak to, jak to się odbywa, chociaż pewnie sami wiecie. Ale myślę, że nigdy nie w takiej aż ilości, co tutaj. No dobra, <laughs> wracając do tematu sprzedaży osobistej. Macie w książce informację, że polega na zawieraniu transakcji kupna-sprzedaży, w której występuje bezpośredni kontakt nabywcy ze sprzedawcą, co daje natychmiastowy efekt sprężenia zwrotnego, umożliwiający dostosowanie się do szczegółowych wymagań nabywcy.
Powiem Wam tak, ta definicja tutaj z tej strony bardziej mi się podoba, czyli sprzedaż osobista, bezpośrednia forma komunikowania się z nabywcami, w której sprzedawca demonstruje produkt i zachęca potencjalnych klientów do jego zakupu. E, taka myślę bardziej logiczna dla Was. E, kiedy taka sprzedaż osobista ma miejsce? E, taki przykład. E, czasami będąc w jakimś centrum handlowym może ktoś Was zaczepić. Jeżeli chodzi o sprzedaż, tak? To nie, nie mówię o takim zaczepieniu nielegalnym, tak? Ale właśnie sprzedawca z danej firmy, z danego sklepu może na przykład oferować Wam produkt, no niekoniecznie w momencie, kiedy już wchodzicie do sklepu, do placówki handlowej, a na przykład przed sklepem. Często kiedyś, kiedyś, tak, nie wiem jak teraz, Avon tak robił, że miał swoje stoiska na wyspach sklepowych, ale konsultanci byli rozmieszczeni po, przypuśćmy, całym centrum handlowym i prezentowali konkretne produkty poza tym takim konkretnym miejscem sprzedaży. I tutaj co jest też fajne, tak jak też jest opisane, że taka sprzedaż osobista umożliwia sprzedającemu dotarcie aż do czterech z pięciu zmysłów, tak? Czyli mamy i wzrok, i zapach, powonienie, smak czy dotyk. Co jest też dosyć, słuchajcie, istotne. To nie jest tak, że tylko widzimy, ale właśnie, jeżeli osobis- mamy ten kontakt osobisty, na przykład możemy coś powąchać, możemy podczas na przykład jakiejś degustacji spróbować konkretnego produktu. Więc ta sprzedaż osobista też jest dosyć taka ważna. I co jest jeszcze takiego istotnego, jeżeli chodzi o tą sprzedaż osobistą? Od razu mamy tą informację zwrotną. Czyli kontaktując się my jako sprzedawca z potencjalnym klientem, nawet po jego mimice widzimy, czy chce od nas kupić dany produkt, czy nie jest nim zainteresowany. Jeżeli widzimy, że podoba mu się dany produkt, po prostu bardziej wtedy możemy go czy reklamować, czy bardziej pokazywać te jego lepsze, lepsze części, lepsze, yy, pokazywać jego lepsze strony. O tak.
Tutaj macie też informację, że konieczne jest, aby odbywała się sprzedaż twarzą w twarz i w odróżnieniu do, od pozostałych elementów komunikacji marketingowej sprzedaż osobista ma charakter bezpośredni i elastyczny. I bezpośredniość ta umożliwia natychmiastową realizację sprzężenia zwrotnego, czyli to, co macie tutaj w książce, tak? I pozbawiony, i pozbawiony zakłóceń przekaz informacji z możliwością skorygowania ewentualnych niejasności. Czyli tak, mówicie, co jest dobrego w tym produkcie, który chcecie sprzedać. I jeżeli potencjalny klient ma wątpliwości, od razu, że tak powiem, automatycznie tłumaczycie mu, pokazujecie te właśnie te jego dobre strony i tłumaczycie to, czego ten potencjalny klient nie wie. Czyli na przykład sprzedając telefon, no klient potencjalny czyta, ma takie i takie funkcje, coś tam jeszcze, ale nie wie, czy na przykład wejdzie mu taka karta SIM, a nie inna. No, taki przypuśćmy przykład. Czy na przykład ma kartę pamięci jakąś bardzo dużą, czy ten model to będzie obsługiwał, bo nie ma informacji na etykiecie. W takiej relacji twarzą w twarz możecie, oczywiście posiadając taką wiedzę, jak powinniście posiadać, powinniście przedstawić klientowi, odpowiedzieć tak mu na wszystkie te pytania, które, na które chciałby uzyskać odpowiedź. Czyli przez to, że Wy jesteście w stanie mu szybko odpowiedzieć, taki potencjalny klient jest w stanie szybciej zdecydować się na dany produkt. Szybko reagujecie. I tutaj też jest co istotne, sprzedaż osobista wykorzystywana jest przede wszystkim na rynku B dwa B, czyli business to business, oraz na rynku dóbr konsumpcyjnych skierowanych do wąskiego grona nabywców. Business to business, czyli firma sprzedaje firmie. Bardzo często tak sprzedawane są szkolenia. Kontaktujemy się z firmą. E, oczywiście przedstawiciel firmy pyta się nas, tak, e, co, co nam da takie szkolenie, e, ile kosztuje. I my, słuchajcie, możemy po prostu podczas takiej rozmowy, po pierwsze, możemy jakkolwiek negocjować. Oni mogą z nami negocjować, a także możemy, yy, a także możemy być elastyczni nawet troszeczkę z tą ofertą do takiego klienta. Yy, co jeszcze na rynku dóbr konsumpcyjnych skierowanych do wąskiego grona nabywców.
Często y, jakieś produkty drogie, personalizowane. Tutaj też o to to chodzi. E, funkcje sprzedaży osobistej. Tutaj mamy tak, informowanie o produkcie, jego zastosowaniach, właściwościach. Czyli to, co Wam mówiłam. Mówimy więcej, wiemy więcej niż jest na ulotkach wszelkiego rodzaju, jakichś wywieszkach. Zbieranie informacji o potrzebach rynku. Mm. Rozmawiając z klientem, widzimy, czego taki klient w rzeczywistości potrzebuje, tak? Możemy tą ofertę właśnie dostosować na przykład do niego. Zacieśnianie więzi z konsumentami poprzez rozmowę. Jeżeli sprzedawca jest miły, uprzejmy, to takiemu klientowi dobrze się z nim rozmawia. Przekonywanie klientów i wspieranie sprzedaży poprzez udzielenie pomocy, porad. Czyli musicie wiedzieć więcej niż jest na ulotce, na kartce. Musicie umieć poradzić po prostu takiemu klientowi. I co myślę, że jest najważniejsze, kształtowanie wizerunku firmy i pozytywnego nastawienia konsumentów. To też zależy od tego, kto jest, że tak powiem, tym sprzedawcą. Zazwyczaj do takich kontaktów osobistych wybierane są osoby może nie tyle co rozgadane, ale osoby śmiałe, potrafiące się wypowiedzieć, osoby pewne, tak, tego co mówią, na pewno nie osoby nieśmiałe, tylko osoby takie, które mogłyby być w jakimś tam stopniu wizytówką firmy. Tutaj wiecie, nie chodzi też o to, że osoba ma być, ten sprzedawca ma być nie wiadomo jak ładny. Chodzi o to, aby, tak jak rozmawialiśmy, słuchajcie, na początku roku, jaki powinien być sprzedawca, tak? No, przy takich kontaktach osobistych, jeżeli chodzi o wygląd tego sprzedawcy, to też jest istotne, że ma być schludny wygląd, tak, że po prostu nawet zbyt nachalny wygląd może odstraszyć takiego potencjalnego klienta. Tutaj też na to trzeba zwrócić uwagę. Tak jak widzicie, myślę, że właśnie często na przykład w centrach handlowych, jeżeli chodzi o mężczyznę, który sprzedaje jakiś produkt osobiście, jest albo w koszulce jakiejś firmowej, albo ubrany elegancko, czy to w garnitur, czy po prostu w koszuli. Kobiety, bardzo podobna sytuacja. Albo w jakimś stroju takim firmowym, albo jakąś delikatną, jednokolorową, stonowaną sukienkę, albo czarne spodnie i też, przypuśćmy, koszulę.
No mówię, wy, od wyglądu też bardzo dużo tego typu sprzedaży zależy. I tutaj odwołanie do pierwszych tematów, naprawdę z tych naszych pierwszych lekcji. Mm. No dobra, co jeszcze chciałam Wam tutaj omówić? Okej. Okay. To Wam tutaj przeczytam, bo nie wiem, czy to widzicie. Szczególną rolą sprzedaży osobistej jest minimalizowanie ryzyka związanego z zakupami. Czyli poprzez pytania do tego sprzedawcy upewniamy się, tak, czy na pewno danego produktu potrzebujemy. I ryzyko to jest pochodną rodzaju produktu, ceny, warunków zakupu, osobowości kupującego, subiektywnej oceny znaczenia zakupu, dotychczasowych doświadczeń, ilości i jakości posiadanych informacji związanych z produktem i tym podobne. Im większe występuje ryzyko, tym większa jest rola sprzedaży osobistej. I tutaj jest przykład. Zakup pieczywa. Jest to artykuł bezproblemowego zakupu, w związku z tym rola sprzedającego może być ograniczona do minimum. A za proces komunikacji odpowiada przede wszystkim promocja sprzedaży czy reklama. Ale odwrotnym przypadkiem jest zakup artykułów problemowego zakupu, na przykład komputera. Udział wykwalifikowanego sprzedawcy, który doradzi i rozwieje wątpliwości, jest niezbędny. Jego zadaniem jest wypełnienie funkcji, tak, informacji. Jego zadaniem jest wypełnić funkcje informacyjne i zwiększyć skłonność nabywcy do kupna. Czyli, tak jak Wam mówiłam, ten sprzedawca musi naprawdę wiedzieć wszystko o danym produkcie. Ja Wam podawałam przykład telefonu, tutaj macie przykład komputera. Pomyślcie też o tym, jak w, nawet w sklepach z elektroniką yy, chcecie zapytać się o jakiś produkt, bo nie wiecie, czy ma konkretne działanie, to że nie ma osoby, która zna się na wszystkim, tylko są osoby od konkretnego działu, one znają się na konkretnych rzeczach. Też miejcie to na uwadze, że personel, tak, sprzedawca jest specjalnie do tego szkolony. Hmm, tu mamy o marketingu, to nie.